Oto plan ogólny miasta Łodzi, powstały na skutek rewizji planu ogólnego miasta zatwierdzonego w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku. Te czerwone kwartały to serce naszego miasta, jego centrum i śródmieście. siedem kilometrów kwadratowych, stara, pokapitalistyczna zabudowa zajmuje sześćset osiemdziesiąt trzy hektary powierzchni śródmiejskiej dzielnicy. Mimo dwóch kolejnych planów ogólnych nie mamy jeszcze szczegółowego planu śródmieścia i centrum. Ta będąca swoistą inwentaryzacją dzisiejszej zabudowy centrum Łodzi, z uwzględnieniem propozycji przyszłego wyglądu rejonów ulicy Głównej i Traugutta. O tym, jak jest zabudowane śródmieście naszego miasta, wie dokładnie każdy łodzianin. W najbliższych kilku latach ma ono gruntownie zmienić swe mocno przestarzałe oblicze. Do śródmieścia ma wejść nowoczesność. Miasto otrzymało na ten cel odpowiednie środki finansowe. Ale czy o wszystkim zadecydują złotówki, nawet jeśli idą w miliardy? Wiele problemów czeka do dziś na konkretne decyzje. Co i jak będziemy w tym rejonie Łodzi robić, by mądrze i szybko zmienić oblicze Śródmieścia. Przypomnijmy. Koncepcja planu szczegółowego Śródmieścia miała być opracowana do końca roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego. W tej chwili mówi się, że ową koncepcję będziemy mieli pod koniec roku bieżącego. Przedstawiamy raport na dzień dzisiejszy. Koncepcją szczegółowego planu rekonstrukcji Śródmieścia zajmuje się jedna, powtarzam, jedna osoba, choć pracy starczyłoby dla dziesięciu. Łódź, najmłodsza polska metropolia. Relikt dziewiętnastowiecznej rewolucji przemysłowej. Te zdjęcia przedstawiają stan faktyczny z kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku. Stare łódzkie czynszówki, a obok nich wieżowce. Pierwszy zwiastun przebudowy centrum. Odwołajmy się jednak do wyobraźni. Taki kształt ma przybrać do roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego pierwszy wycinek nowego centrum Śródmieścia Łodzi, rejon Główna trzy. Cztery wysokościowce połączone pawilonami usługowo-handlowymi wyznaczają przyszły kwartał tego fragmentu Łodzi. Pierwszy z tych pawilonów, tak zwany pawilon C, ma być gotowy do roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego, ale pod warunkiem terminowego dostarczenia dokumentacji. Niestety, mówi się o możliwości wykonania tego pawilonu dopiero w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym, a więc rok później od zakładanego terminu.
Czy tak być musi? Warto przypomnieć, że w kolejce czekają następne dwa pawilony handlowo-usługowe. Wykonawcą dokumentacji na te pawilony jest miasto Projekt. Czy przy budowie tych obiektów nie da się uniknąć poślizgu? Trzeba przypomnieć postanowienia władz partyjnych i administracyjnych miasta, że rejon Główna trzy ma być oddany do użytku do roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego, a więc za trzy i pół roku. Przypomnijmy liczbę, która powinna utrwalić się w pamięci każdego z nas odpowiedzialnych za wykonanie nakreślonego przez władze partyjne i administracyjne miasta zadania rekonstrukcji Łodzi. Każdego dnia do roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego powinniśmy mądrze wydawać dwadzieścia dwa miliony złotych. dwadzieścia dwa miliony złotych dziennie. Tu za trzy lata ma być gotowy do użytku cały ciąg pawilonów usługowych i handlowych i cztery kilkunastopiętrowe wieżowce. Czy oni to zbudują? Koncepcja urbanistyczna rejonu położonego między ulicami Sienkiewicza, Tuwima, Kilińskiego i Główną przewiduje dom towarowy o dwudziestu tysiącach metrów kwadratowych powierzchni sprzedażnej, ciąg budynków administracyjnych, zespół obiektów usług kulturalnych, a więc sale kinowe, nowy gmach filharmonii, sale teatralne. Będą też pawilony handlowe, których tak bardzo brakuje naszemu miastu. I tu mnożą się znaki zapytania dające podstawę do niepokoju. Niepokoju o terminowe przystąpienie do realizacji przewidzianych w tym rejonie zadań. Aby rozpocząć pracę w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku, już dziś powinna być gotowa dokumentacja w stadium projektu techniczno-roboczego. Niestety, jak na razie opracowuje się zaledwie założenia techniczno-ekonomiczne tylko dla domu towarowego. Ten teren nie jest odpowiednio uzbrojony. Trzeba zmienić instalacje, a wobec tego niezbędne są natychmiastowe decyzje o wyburzeniach, niezbędna więc jest dokumentacja. Aby ruszyć na tym terenie z robotą w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku, już dziś prace te muszą być kompleksowo podjęte. Mimo ogólnej koncepcji urbanistycznej rejonu zilustrowanego makietą, brak zatwierdzonego planu szczegółowego tego fragmentu centrum.
Jeszcze raz przypomnijmy projekt zabudowy rejonu Główna dwa. Widać z tego, z jak poważnym zamierzeniem projektowym i realizacyjnym mamy do czynienia. A więc musimy już dziś mieć kompleksowy, ostatecznie zatwierdzony plan zagospodarowania tego rejonu, który powinien być zintegrowany z całym centrum Łodzi. Tak wygląda obecnie teren przyszłego kompleksu kulturalno-usługowego. Na najdroższych działkach budowlanych centrum hoduje się kury i kaczki. Sadzi się na zagonach warzywa i kwiaty. Obok wysokich i skupionych gęsto czynszówek można odnaleźć niemal wiejski krajobraz. To też dzisiejsza Łódź. Południowa strona ulicy Głównej, rejon Śródmieścia. Ujęty w nomenklaturze planu pod nazwą Śródmiejska Dzielnica Mieszkaniowa. Propozycje przebudowy zilustrowane są makietą projektu konkursowego sprzed trzech lat, nagrodzonego za walory plastyczne i przyjętego do realizacji. Mimo upływu trzech lat nie opracowano jeszcze koncepcji planu realizacyjnego. Układ funkcjonalny osiedla pozostaje nadal w sferze dyskusji fachowców, mimo iż przystąpiliśmy już do realizacji pierwszego budynku na zapleczu Adasia. Plac przyszłej budowy tego rejonu centrum czeka na zagospodarowanie, czeka na decyzję. Decyzje powinny uwzględniać rachunek ekonomiczny, walory plastyczne i funkcjonalność osiedla w odniesieniu do przyszłego mieszkańca. Czy spiętrzenie zabudowy mieszkaniowej po jednej stronie szybkiej arterii komunikacyjnej, a lokalizowanie centrum usług kulturalnych i handlowych po jej drugiej stronie nie budzi zastrzeżeń? Na te i wiele innych pytań muszą w najbliższym czasie odpowiedzieć projektanci. Przypominamy, iż realizacja pierwszego budynku tego osiedla jest już rozpoczęta.
Jeden z rejonów centrum, który ma zawierać w sobie budynki administracyjne i handlowo-usługowe, pawilon chemii, dom towarowy P S S, przejścia piesze zielone łączące ulice Tuwima z Traugutta, Sienkiewicza z Kilińskiego. Tak wygląda obecnie jeden z najbardziej dotąd zaniedbanych rejonów łódzkiego Śródmieścia. Mimo pirotechnicznych metod usuwania starych domów, budowa podziemnego przejścia z dworca fabrycznego na ulicę Traugutta nie posuwa się naprzód. W lipcu ubiegłego roku przy pomocy trotylu wysadzono tu duży budynek mieszkalny, ale do tej pory nie opracowano jeszcze dokumentacji na budowę podziemnego przejścia. Uroczyście przekazany niedawno handlowcom gmach Textil Impexu jest pierwszym krokiem w realizacji urbanistycznych i architektonicznych planów przebudowy. Sprawą drugorzędną jest to, jakimi metodami zburzymy te stare domy, by oczyścić teren pod budowę kolejnych wysokościowców. Tempo ich projektowania i realizacji jest wszakże problemem o zasadniczym znaczeniu. Tak będzie wyglądało skrzyżowanie ulic Kilińskiego i Traugutta z przejściem podziemnym łączącym ten rejon z dworcem fabrycznym, ale po opracowaniu dokumentacji i zakończeniu przebudowy. Przebudowę dworca fabrycznego pozostawiamy bez komentarza. W północnej części rejonu Traugutta projektanci proponują obudowę budynku E U D K oraz nowy hotel, którego realizacja została już rozpoczęta. I chociaż kilkanaście lat Łódź czekała na ten hotel, z tempa robót wnioskować by można, że hotel miastu nie jest zbyt potrzebny. Za to budowa nowego kombinatu gastronomicznego jest już poważnie zaawansowana. Kiedy runą stare domy, zasłaniające ją od strony ulicy Narutowicza, wyłoni się obiekt nieco większy od Balatonu.
To skrzyżowanie Alei Kościuszki, Zielonej, Zachodniej może być po przebudowie komunikacyjnym dobrodziejstwem. Koncepcja urbanistyczna przewiduje dwujezdniową ulicę Narutowicza Zieloną do skrzyżowania z ulicami Zachodnią Kościuszki. Stoimy przed rozpoczęciem realizacji odcinka od Sienkiewicza do Kościuszki, ale kiedy? Tylko pod warunkiem wyburzenia starych domów po prawej stronie ulicy Narutowicza między Piotrkowską a Sienkiewicza oraz prawej strony Zielonej między Piotrkowską i Alejami Kościuszki. W przeciwnym wypadku to, co uzyska się na nowym skrzyżowaniu, straci się w tej wąskiej kiszce ciągu Zielona Narutowicza. Kompleksowe rozwiązania, a więc wyburzenie prawej strony Zielonej i Narutowicza, pociąga za sobą konieczność wykonania tu, na węźle komunikacyjnym Zachodnia Zielona, przejścia podziemnego. Fragment tej arterii komunikacyjnej został już zrealizowany na odcinku od Armii Ludowej do Sienkiewicza. I znów za parę lat przyjdzie nam oglądać tych obywateli, choć może raźniej niż dziś pracujących, być może wyposażonych w sprzęt lepszy od ciągle niezastąpionej wajchy. Realizacja zachodniej to nie tylko dwie jezdnie i tramwaj, ale również obudowa ulicy. To także ustosunkowanie się do pozostałej zabudowy oficynowej przy ulicy Zachodniej, między obrońców Stalingradu a Zieloną. Tu jak najszybciej powinny nastąpić rozstrzygnięcia projektowe, gdyż bez projektu urbanistycznego całości nie można podejmować decyzji o wyburzeniach i modernizacji oficyn. Od skrzyżowania Zielona Zachodnia w kierunku południowym biegnie bez zakłóceń Aleja Kościuszki, aż do ulicy Żwirki. Od Żwirki plan ogólny przewiduje przebicie ulicy Nowokościuszki poprzez zakłady Strzelczyka na południe, aż do połączenia z ulicą Wólczańską. Przedłużeniu Alei Kościuszki w kierunku południowym nadal przeszkadza stara odlewnia zakładów Strzelczyka. Można jednak już obecnie przystąpić do budowy nowej ulicy, biorąc niejako w kleszcze zakład zawali drogę z północy i południa, by z chwilą likwidacji odlewni w błyskawicznym tempie wykonać brakujący kilkusetmetrowy odcinek tej ważnej arterii komunikacyjnej. A tu już finiszujemy. Do otwarcia spółdzielczego domu handlowego przy zbiegu Piotrkowskiej i Mickiewicza tylko jeden krok. I tak miastu przybędzie następny dom handlowy i jeszcze jeden niewielki uporządkowany fragment w tym rejonie.
Tylko kilka kroków, wiodących jednak przez ruchliwe skrzyżowanie, będą mieli w przyszłości do nowego domu handlowego mieszkańcy śródmiejskiej dzielnicy mieszkaniowej. Czy łódzka S D M będzie wyglądała tak, jak sugeruje to makieta wykonana po rozstrzygnięciu konkursu na jego opracowanie? Trzy lata z okładem dzielą nas od ogłoszenia werdyktu konkursowych jurorów, ale do dziś nie ma zatwierdzonego planu zagospodarowania S D M. Nie zdecydowano jeszcze, jakie domy staną na tym terenie. Wiadomo jednak, że kompleks dwudziestodwukondygnacyjnych budynków usytuowanych na kierunku północ-południe zasłoni światło do mieszkań w budynku Adasia, który został zbudowany zaledwie kilkanaście lat temu. Nie wiadomo za to, czy uda się do roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego wybudować na S D M-ie zgodnie z przyjętymi planami cztery tysiące izb. Realiści radzą, by myśleć tylko o dwóch tysiącach izb i dodają, że wybudowanie nawet tej ilości zależy jeszcze od załatwienia wielu dotąd niezałatwionych spraw. Na razie niewiele robi się na terenach przyszłego S D M-u. I tutaj dynamit nie przyspieszył tempa prac. Praca przy rozbiórce domów i jej tempo nie wymagają komentarza. Jak długo jeszcze będziemy pracować tymi metodami? Kiedy nastąpi choćby częściowa mechanizacja rozbiórki i przyspieszy jej przebieg? Ręce opadają chyba nie tylko tym panom. Już w ubiegłym roku, na zasadzie jakoś tam będzie, budowlani rozpoczęli wykopy pod fundamenty pierwszego domu. Dziś wiadomo, że wykop trzeba przesunąć piętnaście metrów w kierunku ulicy Piotrkowskiej.
Bez żadnych wyburzeń można wybudować w rejonie Świerczewskiego tysiąc pięćset izb w jedenastokondygnacyjnych domach. Natomiast po wyburzeniu tylko pięciuset trzydziestu sześciu izb można tu uzyskać teren pod budowę trzytysięcznego osiedla. Łódzka Spółdzielnia Mieszkaniowa, której brakuje terenów budowlanych, nie od dziś wyciąga ręce po grunty orne przy ulicach Piotrkowskiej, Świerczewskiego, Czerwonej. Miejska Komisja Planowania Gospodarczego odkłada niestety sprawę do następnej pięciolatki. Szkoda tych śródmiejskich terenów pod uprawę sałaty i rzodkiewek. Pasaż Z M P to właściwie teren zawarty między ulicą dwudziestego drugiego lipca, Piotrkowską, Pasażem i Kościuszki. W rejonie tym połączonym z pasażem Z M P przejściami, pod budynkami powstanie pijalnia czekolady Wedla, powiększona restauracja Smakosz, kawiarnia w pasażu oraz ciągi handlowo-usługowe w parterach budynków. Realizacja tego zamierzenia już wchodzi w fazę wykonawczą, bo wreszcie znalazło się pomieszczenie zastępcze dla spółdzielni imienia Martyki. Oficyna Kolos ma być rozebrana bez dynamitu w ciągu pięćdziesięciu pięciu dni, oby zagospodarowanie tego rejonu nie ciągnęło się latami. Po wieloletniej, jakże kontrowersyjnej dyskusji fachowców i amatorów na temat Placu Wolności nareszcie przystąpili do pracy budowlani. Trudno pogodzić się jednak z tym, że za fasadą nowych domów zostaną tu straszne rudery, nie nadające się do remontu, urągające podstawowym przepisom higieniczno-sanitarnym. Mimo że z szesnastu domów północnego zaplecza Placu Wolności aż trzynaście kwalifikuje się do natychmiastowego wyburzenia, nie podejmujemy tu próby całościowego rozwiązania problemu. Najładniejsze elewacje nowych domów nie zdołają zasłonić tego, co pozostanie za nimi. I nie o zasłony nam przecież chodzi. Zaniedbane śródmiejskie podwórka. Kiedy znikną z nich szeregi szpetnych, drewnianych komórek i schowków. Chyba nie wcześniej, zanim kompleksowo zmodernizujemy starą zabudowę.
W tych oficynach mogą znaleźć pomieszczenia biura nie gorzej funkcjonujące niż we wieżowcach ze stali i szkła. Czy zapadną decyzje ograniczające pęd wszystkich instytucji do budowy wysokich biurowców? Najniższe kondygnacje wielu śródmiejskich oficyn winny być wykorzystane na rozbudowę sieci placówek handlowych i usługowych, których ciągle w Śródmieściu brakuje. Tu słońce nie zagląda nigdy. Tak wygląda makieta inwentaryzacyjna zespołu ulicy Piotrkowskiej na odcinku od Placu Wolności do ulicy Głównej. Istnieje plan rekonstrukcji i modernizacji tego zespołu, uwzględniający wytyczne konserwatorskie oraz funkcje ulicy Piotrkowskiej jako jednego z rejonów centrum. Opracowywane są szczegółowe plany urbanistyczne tego rejonu. W roku bieżącym D R N Łódź Śródmieście przystępuje do modernizacji i rekonstrukcji Piotrkowskiej, polegającej na naprawie elewacji, ich odmalowaniu oraz likwidacji zabudowy gospodarczej. Następnym etapem będzie kompleksowa przebudowa oficyn i kwartałów przylegających do tej ulicy. Spójrzcie. Tak, nie bez racji koneserzy architektury twierdzą, że jest to dziś jedyny w swoim rodzaju zespół architektury dziewiętnastowiecznej, która już odeszła w przeszłość, ale tym bardziej powinna być doceniana nie tylko jako świadek czasów tej Łodzi, która już przeminęła, ale jako obiekt godny troskliwej ręki konserwatora sztuki. Zaniedbany dom przy ulicy Wschodniej. Zużycie techniczne starej śródmiejskiej zabudowy sięga siedemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent.
Jak wynika z informacji Narodowego Spisu Powszechnego z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku, ponad trzynaście procent śródmiejskich mieszkań nie ma wodociągów, blisko trzydzieści procent instalacji gazowej. Piechotą i to aż na podwórko chodzą lokatorzy niemal czterdziestu procent śródmiejskich domów. Co najmniej kilkanaście tysięcy ludzi mieszka tak lub niewiele lepiej niż ta rodzina. W podobnych warunkach znajdują się lokatorzy stu innych kamienic Śródmieścia. Oto druga strona medalu przebudowy Śródmieścia Łodzi, niesłusznie pozostająca w cieniu zagadnień śródmiejskiej dzielnicy mieszkaniowej S D M i innych uderzeniowych rejonów. Nie można zapominać, że w Śródmieściu ma Łódź ponad dwadzieścia cztery procent swoich zasobów mieszkaniowych. Nie można dłużej odkładać ostatecznego opracowania planu urbanistycznego dla całej dzielnicy, dzięki któremu można by uratować wiele niszczejących i nieremontowanych domów. Dom przy ulicy Buczka dwadzieścia niewiele różnił się od budynków, które z nim sąsiadują. Podwórko też było podobne. Teraz, po założeniu centralnego ogrzewania, zniknęły drewniane komórki na węgiel i kartofle. Nie ma już podwórkowych ubikacji. Po kompleksowej modernizacji lokatorzy mają lepsze warunki życia. Dużo ładniejsze i przestronniejsze pokoje, wszystkie wygody sanitarne. Standard wyższy niż w niejednym nowoczesnym bloku. W oparciu o taki przykład można w szerszym zakresie podejmować modernizację starych domów, tym bardziej, że pieniądze na ten cel pochodzą z Funduszu Remontów Kapitalnych.
Jeden z niewielu rejonów nowego, lepszego Śródmieścia. Skromny dorobek przebudowy dzielnicy w latach poprzednich. Pod tymi dachami na jednym kilometrze kwadratowym mieszka ponad dziewiętnaście tysięcy ludzi. Te dachy nadal toną jeszcze w dymie i w pyle. Na jeden kilometr kwadratowy spada trzy tysiące ton pyłu rocznie, dwanaście razy więcej niż dopuszczają normy. Popatrzmy, jak wiele jeszcze mamy do zrobienia. Film powstał z inicjatywy Prezydium Dzielnicowej Rady Narodowej Łódź Śródmieście. Makiety udostępniła Miejska Pracownia Urbanistyczna.